Witaj w świecie, gdzie A I nie tylko myśli, ale i robi marketing za Ciebie. W BERM łączymy najnowsze osiągnięcia w dziedzinie A I z praktykami marketingowymi, tworząc kampanie, które są tak inteligentne, że aż chce się im zapłacić podatek dochodowy. Zacznijmy od Generative A I, nasz sekret marketingowy. Wyobraź sobie A I, które generuje treści z prędkością światła, tworząc teksty i obrazy, które trafiają w serce i umysł klienta. Tak, to prawda, czterdzieści osiem procent marketerów już korzysta z tych narzędzi do tworzenia treści. A my? My idziemy krok dalej, używając A I do automatycznej analizy danych i raportowania, przekształcając góry danych w przejrzyste i przekonujące prezentacje. Ale to nie wszystko. W BERM stosujemy też Predictive Analytics, która jest jak wróżbita w świecie cyfrowym. Dzięki analizie danych przewidujemy, co Twoi klienci zrobią, zanim sami to wiedzą. To nie magia, to nauka i to właśnie to odróżnia nas od konkurencji. A co z redukcją kosztów? Tu z pomocą przychodzi nasza tajna broń A I w analizie i optymalizacji kampanii marketingowych. Dzięki temu możesz zapomnieć o strzelaniu na ślepo w ciemnościach marketingowych. Zamiast tego celujemy z precyzją snajpera, oszczędzając Twój czas i pieniądze. Jesteśmy BERM, połączenie A I i marketingu, które sprawia, że konkurencja wygląda jak marketing z epoki kamienia łupanego. Zaproś nas na spotkanie, a pokażemy Ci, jak możemy zmienić Twoją firmę. I pamiętaj, spotkanie z nami to jak rozmowa o A I, zawsze inspirujące i nic nie kosztuje.